Witajcie! Z tej strony pokefanadam, a to jest kolejny odcinek z serii Karciankowe Życie, czyli openingi Pokemon Trading Card Game Online. I dzisiaj mam dla Was przygotowanych, jak widzicie, 7 skrzyneczek i 27 paczuszek z najnowszego dodatku Sun and Moon Cosmic Eclipse. Dosłownie parę minut temu po uruchomieniu launchera okazało się, że już można kupić paczuszki w sklepiku. Także jak widzicie, praktycznie nic mi nie zostało na koncie, ale dzięki temu mam, tak jak widzicie, aż 27 paczuszek. Także cóż, bierzmy się za otwieranko. Na początku jeszcze otworzymy sobie szybciutko 7 zwykłych skrzyneczek, a potem przejdziemy do gwiazdy naszego programu. No to mamy Dark City, ok, lecimy dalej. Illumise, ok. Powiem wam szczerze, że jestem bardzo zadowolony, że akurat dzisiaj mogę nagrać ten odcinek w dniu premiery i zakrytą kartą jest Sharpedo, ponieważ ostatni dodatek, czyli Sun Moon Unified Might, niestety nie udało mi się nagrać w dniu premiery, czego bardzo żałowałem, ale cóż, mówi się trudno, żyje się dalej. Na szczęście ten odcinek mogę nagrać dokładnie w dniu premiery. Widzę, że powoli też się zaczynam odbijać, jeżeli chodzi o stan mojego konta w PTCGO. I ok, 40 monet do przodu, a teraz zabieramy się za najnowsze paczuszki Cosmic Eclipse. Powiem wam szczerze, że nie otwierałem jeszcze ani jednej paczuszki, nie sprawdzałem też za bardzo, jakie są tutaj karty, bo po prostu też chciałem mieć niespodziankę na nagraniu. Same nowe karty i dwie zakryte karty, a są to Steelix, jaki ładny! I do tego Golurk. Zobaczmy sobie. Mamy tutaj, widzę, dwie rzadkie karty aż. Pierwszą z nich jest Steelix. Co my tu mamy? Thumping Fall. Aha, wyrzuć dowolną liczbę Pokemonów, które mają koszt wymiany dokładnie 4 ze swojej ręki. Ten atak uderza 50 za każdą kartę, którą w ten sposób wyrzucisz. Do tego Iron Tail. Rzuć monetę, dopóki nie wyrzucisz reszki, 100 za każdego orła. I do tego jeszcze mamy Golurka z ruchem Rock Tumble za 40 i ten atak nie ma wpływu na odporność. I Fist of Antiquity 160 i jeżeli nie masz żadnego supportera w discard pile'u, ten atak nic nie robi. Aha, czyli musimy mieć supportera, jakby nie patrzeć. I zrobię sobie jeszcze tylko o tak, bo też nie mam szczerze bladego pojęcia, jakie nam tutaj karty polecą. Ja mam nadzieję, że polecę jakieś fajne GX-y. I też coś, z czego można zrobić fajną miniaturę. Widzę znowu dużo nowych kart, znowu dwie zakryte karty.
I mamy, widzę, Buzzwola oraz Fioniego. I do tego jeszcze mamy Lillie's Full Force. Dobierz 4 karty. Na koniec tej tury, jeżeli masz 3 lub więcej kart w ręce, wtasuj swoje karty do talii, dopóki nie będziesz mieć dwóch kart w ręce. Ciekawa karta. Dalej mamy Buzzwola Ultra Bestię z umiejętnością Beast Boost. Zadaje 20 więcej obrażeń na aktywnego Pokemona przeciwnika. Aha, za każdą kartę nagród, którąśmy wzięli, czyli im więcej kart nagród weźmiemy, tym mocniej będziemy uderzać. I do tego touchdown 60 i pole 30 z tego Pokemona. Do tego jeszcze mamy Fiona z umiejętnością Whirlpool Suction. Raz w trakcie tury, zanim zaatakujesz, jeżeli ten Pokemon jest na ławce, może sprawić, że twój przeciwnik zmieni swojego aktywnego Pokemona. Jeżeli to zrobi, wyrzuć wszystkie karty dodane do tego Pokemona i połóż się na spodzie talii. I do tego Rain Splash za 10. Kurczę, już druga paczuszka, a trafiły nam się dwa razy dwie rzadkie karty. I lecimy dalej. O, Vaporeon jest w tej talii, nawet nie wiedziałem. I za tą kartą jest Marshadow z ruchem Shadow Imitation. Wybierz jeden z ataków aktywnego Pokemona przeciwnika nie GX-a i użyj tego ataku. A, czyli możemy używać każdego ataku Pokemona przeciwnika, który nie jest GX-em. Ciekawie. Troszeczkę mi przypomina Copycat Mimikyu. I takie te karty Magnemite i do tego znowu Marshadow. Co my tu mamy ciekawego nowego? Mamy Professor Oak's Setup. Przeszukaj swoją talię do trzech podstawowych Pokemonów różnych typów i połóż na ławkę. Potem przetasuj talię. Co my tu mamy? Dragonium Z Dragon Claw. Czyli jeżeli ta karta jest podpięta do Pokemona, który ma ruch Dragon Claw, to może użyć ataku GX, którym jest Destruction Drake GX. Wyrzuć wszystkie podstawowe karty energii z tego Pokemona i ten atak uderza 80 za każdą kartę, którą wyrzucisz w ten sposób. Ciekawie. I mamy bardzo ładną, rzadką kartę Magnemite'a LT Surge'a. Trochę Mirror Shot, która uderza za 10. Jeżeli przeciwnik będzie próbował atakować nas w następnej turze, musi rzucić monetą, jeżeli reszka, to nic się nie stanie. Bardzo ciekawie. No ale muszę przyznać, że naprawdę bardzo ładna jest ta karta. I lecimy dalej, zobaczymy, co się nam trafi w kolejnej paczuszce. Trafiamy, widzę, bardzo dużo rzadkich kart. Znowu dwie zaklęte karty! Jest tutaj Gallade oraz Armaldo. Widzę, tośmy mieli. Skamielinka, to już omawiałem w poprzednich dodatkach. Tu widzę kolejny reprint jest, ale mamy Gallade'a Wolego z umiejętnością Double Type. Tak długo jak ten Pokémon jest w grze, jest typu psychicznego i walczącego. Do tego Power Cyclone 120 i przesuń energię z tego Pokémona Do jednego Pokemona na ławce. Kurczę, ale naprawdę bardzo mi się podobają te arty. I do tego jeszcze mamy Armaldo w formie Anorita z ruchem Ancient Blast 20 plus 50 więcej za każdą skamielinę w odrzuconych. W sensie, że tą skamielinkę. Tego Makro 100 i ten atak nie ma wpływu na odporność. No ciekawie się zaczyna. Znaczy zaczyna, no już chwilkę ten opening trwa. Ale lecą naprawdę fajne karty. I za tą kartą będzie Entei. Uuu. A co my tu jeszcze mamy? Mamy Roxy, liderkę z regionu Unowa. Wyrzuć do dwóch Pokemonów, które nie są GX-ami lub EX-ami ze swojej ręki i dobierz trzy karty za każdą kartę wyrzuconą w ten sposób. Jeszcze mamy rzadką kartę Enteia z ruchem Roll Back 30+. Plus. Jeżeli żaden z twoich Pokemonów nie został pokonany przez obrażenia przeciwnika w trakcie ostatniej tury, ten atak uderza 90 więcej. Do tego Fire Mane za 100. No ciekawie. Dobrze, lecimy dalej. No teraz już pewnie będą troszeczkę powtórek. I znowu dwie zakryte karty. Weavile. I do tego Blastoise i Piplup GX Full Art. Tak, tak, tak. I jeszcze raz mówię tak. Super, ale co nam się tu jeszcze trafiło? Trafił nam się piękny Weavile Cyrusa. Z ruchem Nasty Plot. Przeszukaj swoją talię do dwóch kart i weź do ręki. Potem przetasuj talię. Do tego Slashing Claw za 110. I trafiliśmy pięknego Tag Teama. Super, chciałem trafić sobie tego Tag Teama. Mamy Splash Maker 150 i możesz dodać do trzech wodnych energii ze swojej ręki do swoich Pokemonów, jak tylko chcesz. Jeżeli to zrobisz, polecz 50 punktów obrażeń z tych Pokemonów za każdą kartę, którą dodałeś w ten sposób. Wow, bardzo fajny ten atak. Do tego Bubble Launcher GX 100+. Plus. Przeciwnik jest teraz sparaliżowany. Jeżeli ten Pokémon ma 3 dodatkowe energie wodne, czyli ma 6 energii łącznie, to wtedy uderzamy 150 więcej. Wow, ale naprawdę fajne karty lecą. Przyznam bez bicia. Poleciało nam już naprawdę bardzo dużo rzadkich kart. I tym razem zakrytą kartą będzie Alolański Sandslash. Tym razem widzę stalowy. W Guardians Rising i bodajże w Ultra Prism był typ lodowy, a tym razem widzę dali stalowego. Z darmowym ruchem Curve Strike. 30 plus rzuć monetą, jeżeli orzeł, zapobiegamy wszystkim obrażeniom dla tego Pokemona w następnej turze. I tego Reinforced Needle. 60 plus, jeżeli ten Pokemon ma tool kartę, to wtedy 60 więcej.
Ciekawe, lecimy dalej. W ogóle tam widziałem, że był Rockruff. Ciekawe, jaki jest Lycanroc w tej talii. W sumie po nagraniu będę musiał sobie sprawdzić troszeczkę tych kart. A teraz mamy Fiona znowu i Walreina, którego jeszcze nie mieliśmy. Z ruchem Cold Snap 60 i twój przeciwnik nie może zagrać żadną kartą trenerską ze swojej ręki w następnej turze. Jeżeli jeden z twoich Pokemonów użył Cold Snap w ostatniej turze, ten Pokémon... Ten atak nie może być użyty. Ciekawe, czyli nie możemy użyć Cold Snapa dwa razy pod rząd. I do tego zamieć śnieżna za 120 i 10 w każdego Pokemona na ławce przeciwnika. Okej. Lecimy dalej. Podoba mi się, że są tutaj karty z Pokemonami z najprzeróżniejszych regionów. I tutaj zakrytą kartą będzie Steelix holograficzny, super. Z ruchem Thumping Fall. Aha! Ten Steelix jest dokładnie ten sam Steelix, którego tam wcześniej trafiliśmy z Jasmine. To jest dokładnie ta sama karta, w sensie, że dokładnie te same ataki. Tylko art inny. Ciekawe, będę musiał w ogóle poczytać sobie jeszcze o tym dodatku. Mamy Magnemite'a i Sylveona. Bardzo ciekawe. W ogóle znowu to jest rzadka karta? Ciekawe. Co on tutaj robi? Call Signal. Raz w trakcie tury, zanim zaatakujesz, możesz szukać swoją talię do trzech supporterów, pokazać i wziąć do ręki. Potem przetasuj talię. Aha, ale jeżeli przeszukałeś talię po supportery w ten sposób, to ten Pokémon zostaje pokonany. Ciekawe, czyli takie coś za coś. O kurczę, nie przeczytałem o Sylveonie. No trudno. To jak nie zapomnę, to najwyżej na koniec materiału przeczytamy. I Victini! Znowu holograficzna karta. Super! O, w ogóle to jest ciekawe. To widziałem na chwilę przed nagraniem w sklepiku. Guzma i Hala Tag Team, karta trenerska supporter. Co to robi? Przeszukaj swoją talię po stadion, pokaż i weź do ręki. Potem przetasuj talię. Kiedy zagrywasz tą kartą, możesz wyrzucić dwie inne karty z ręki. Jeżeli to zrobisz, możesz dodatkowo przeszukać swoją talię po tool kartę i specjalną energię. Uuu. Ciekawie. Jeszcze mam Victiniego z umiejętnością Victory Hill. Raz w trakcie tury możesz poleczyć 20 punktów obrażeń z Pokemona na ławce. Przepraszam. Czyli takie leczenie się. No ciekawie. Ciekawie, ciekawie. Lecimy dalej. Teraz już widzę, głównie powtórki lecą. O, trafiliśmy Sylveona znowu. I Vileplume GX! Uhuhuhu. Tak jak mówię, właśnie nie otwierałem tych paczek po to, żeby mieć element zaskoczenia na nagraniu. Ale zobaczmy sobie Sylveona z ruchem Moonblast 30 i w trakcie następnej tury przeciwnika Aha, nasz Pokémon będzie otrzymać 30 punktów obrażeń mniej. I Beloved Pulse 80 plus, jeżeli zagrałeś tak, aha, supporterem tag team z ręki w ostatniej turze 80 więcej, czyli pewnie tu jest więcej kart niż tylko Hala i Guzma. I mamy pięknego Vilepluma GX z Eriką. Czyli widzę tutaj mocne nawiązanie do gier Let's Go Pikachu i Let's Go Eevee. Co my tam mamy? Fragrant Flower Garden. Raz w trakcie tury możesz poleczyć 30 punktów obrażeń z jednego Pokemona. Jest ciekawe. Massive Bloom 180 minus 10 mniej za każdy damage counter na tym Pokemonie. Aha, czyli im więcej obrażeń mamy na sobie, tym słabiej uderzamy. I do tego Allergic Explosion GX 50 plus przeciwnik jest poparzony, sparaliżowany i zatruty. Widzę, reakcja iście wybuchowa. <clears throat> Lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Mamy Eevee'ego, mamy Piplupa i mamy Excadrilla. Piękny hologram. Co my tu mamy? Eleventh Hour Tackle 30 plus, jeżeli jest 3 lub mniej kart w twojej talii, to wtedy 150 więcej. I do tego Drill Bazooka 120 i wyrzuć 4 karty z góry swojej talii. Czyli taka, widzę, karta przystosowana do, że się tak wyrażę, mielenia talii. Co my tu jeszcze mamy? Mamy Venusaura i Snivy GX Tag Team! Mamy kolejnego Tag Teama, moi drodzy. A co jeszcze tutaj mamy ciekawego? To też już mieliśmy, ale mamy Venusaura i Snivy GX z umiejętnością Shining Wine. Raz w trakcie tury, jeżeli ten Pokémon jest twoim aktywnym Pokémonem, kiedy dodajesz trawiastą energię z ręki do niego, możesz zmienić jednego z Pokémonów na ławce przeciwnika z jego aktywnym Pokémonem. O, to ciekawe. Tego Forest Dam za 160 i Solar Plant GX. 50 w każdego Pokémona przeciwnika. Jeżeli ten Pokémon ma dwie ekstra energie dodane do siebie, ulecz wszystkie obrażenia ze wszystkich swoich Pokémonów. Wow. Tylko tyle mogę powiedzieć. Ale naprawdę lecą w bardzo fajne karty. Na chwilę obecną trafiliśmy już jednego zwykłego GX-a, trzy holo i dwa tag teamy. I tutaj mamy kolejną zakrytą kartę, którą jest Weezing. Co my tu mamy jeszcze ciekawego? Mamy Type Nulla. O, widzę, że tu będzie znowu Silvally. Lily już była, ale mamy Weezinga z umiejętnością Blow Away Bump. Raz w trakcie tury, kiedy wyrzucasz tego Pokemona efektem Roxy, możesz położyć jeden znacznik obrażeń na każdego z Pokemonów przeciwnika.
Aha, ale nakładamy znaczniki obrażeń dopiero po zadziałaniu efektu karty Roxy. Dlatego Balloon Burst 90 i wyrzuć tego Pokemona i wszystkie karty dodane do niego. Ciekawie. Znaczy standardowo, tak? Mamy karty Pokemonów połączone z konkretnymi kartami supporterów, jak zawsze. I zakrytą kartą będzie Beware. A co my tu jeszcze mamy? Belelba i Bryson Man. Tag Team Supporter. Czyli widzę tutaj nawiązanie do Pokémon Black and White 2, do Pokestar Studio. Wyrzuć trzy karty z góry swojej... A nie, przepraszam. Wyrzuć trzy karty z góry talii każdego gracza. Kiedy zagrasz tą kartą, możesz wyrzucić trzy... Aha, dodatkowo możemy jeszcze wyrzucić trzy inne karty ze swojej ręki, jeżeli to zrobimy. Aha, przepraszam, to każdy zawodnik tak może zrobić. A nie, przepraszam, możemy wyrzucić do trzech kart z naszej ręki. Jeżeli to zrobimy, to każdy zawodnik wyrzuca Pokemony z ławki, dopóki nie będzie mieć trzech na ławce. I twój przeciwnik wyrzuca Pokemony jako pierwszy. A to ci heca. I tego Stufful z umiejętnością Carry and Run. Tak długo jak ten Pokemon jest na ławce. Aha, koszt wycofki naszego aktywnego Pokemona jest mniejszy o 2. I tego Lariat za 120 i rzuć monetą, jeżeli resztka ten atak nic nie robi. To smuteczek. Lecimy dalej. Tu już widzę powtórki. O, widzę, był Vaporeon, no to musi być i Jolteon. A zakrytą kartą będzie znowu Golork. Lecimy sobie dalej, zobaczymy, co tu będzie. Znowu dwie zakryte karty. Ursaring i do tego Heliolisk. Co tam Ursaring Hammer In za 50 i Heavy Hold 120. I przeciwnik nie może atakować w następnej turze. Znaczy Pokémon przeciwnika, który przyjmuje obrażenia z tego ataku. I do tego Heliolisk, Parabolic Counter 30 plus. Jeżeli twój przeciwnik nie ma żadnego elektro Pokemona w grze, to wtedy 90 więcej. I do tego Zap Kick za 80. No w sumie 120 za jedną energię to całkiem nieźle. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Tutaj już widzę same powtórki praktycznie. A nie, jest kilka nowych kart. Czy nawet sporo nowych kart. Zobaczmy. Mamy tag teama znowu trenerskiego Mallow i Lanę tym razem. Zmień swojego aktywnego Pokemona z jednej z ławki. I kiedy zagrywasz tą kartą, możesz wyrzucić do dwóch innych kart z ręki. Jeżeli to zrobisz, policz 120 punktów obrażeń z Pokemona, którego przesunąłeś na ławkę. Ciekawe. Jeszcze mamy Willa, członka elitarnej czwórki z Johto. Następnym razem O, ciekawe. Następnym razem, kiedy rzucasz dowolną liczbę monet dla efektu ataku umiejętności lub karty trenerskiej w tej turze, wybierz, czy pierwszy rzut będzie orłem czy reszką. Ciekawie. Mamy też rzadką kartę Trevenanta z ruchem Perplexing Forest 20 i możesz sprawić, że twój przeciwnik zmieni aktywnego Pokemona z jednym z ławki. Do tego Shadow Impact 120 i połóż 4 znaczniki obrażeń na jednego ze swoich Pokemonów. Czyli trochę jak Giratina z Lost Thunder. Do tego mamy Weavile'a z ruchem Nasty Plot. Aha, to jest dokładnie ten sam Weavile, którego wcześniej trafiliśmy z Cyrusem. Dobrze, lecimy w takim razie dalej. Już powolutku zbliżamy się do końca, też już praktycznie większość kart się nam powtarza. Ale trafiliśmy holograficzną kartę Rosy! Ale tak, bo zapomniałem, że przecież od Forbidden Light są holo supportery. W każdym razie Rosa, właściwie powinienem powiedzieć Rosa, główna postać z Black and White 2. Możesz zagrać tą kartą tylko jeżeli jeden z twoich Pokemonów został pokonany w ostatniej turze. Przeszukaj swoją talię po Pokemona, kartę trenerską i podstawową energię, pokaż je i wejdź do swojej ręki. Potem przetasuj talię. Czyli to takie coś jak Teammates poniekąd. Ale bardzo fajnie, że wprowadzają zastępniki tych kart. I do tego znowu mamy Vileplume'a GX! Bardzo się z tego cieszę, bo skoro już mam dwie takie karty, to może będę mógł zrobić pod nią talię. Kto wie? O, mam jeszcze Roller Skatera, postać taką bardzo z Kalos. Wyrzuć kartę ze swojej ręki, jeżeli to zrobisz, dobierz dwie karty, a jeżeli wyrzuciłeś energię w ten sposób, to dobierz dwie karty więcej. I Vileplume GX już był, już mój drugi. Superowo. I lecimy dalej. Co my tu mamy? Dużo nowych kart. I Slurpuffa mamy. Zobaczmy, co robi pan Ciastko. Olfactory Enhancement. Przeciwnik jest oszołomiony, do tego Sweet Panic 110 i jeżeli twój przeciwnik nie jest oszołomiony, to ten atak nic nie robi. No ciekawie. Lecimy dalej, tutaj też już dużo powtórek i znowu dwie zakryte karty. Pierwsza z nich jest Heliolisk, którego już mieliśmy, a drugą z nich jest Sandslash, którego też już mieliśmy. I widzę, że powoli się zbliżamy do końca.
Co my tu jeszcze mamy? Mamy sporo nowych kart i mamy Magcargo. Czy to jest karta rzadka? To nie jest karta rzadka, ale mamy Magcargo. Zobaczmy. Stamp Off. Aha, wyrzuć dwie karty z góry talii przeciwnika. I Flamethrower za 80 i wyrzuć energię z tego Pokemona. A widzę, że chyba będzie się szykować jakaś kolejna talia pod wyrzucanie kart z talii. Ostatnią taką irytującą talią był Wailord EX. I mamy aloleńskiego Muka z ruchem Panic Poison 20 i przeciwnik jest poparzony, oszołomiony i zatruty. I do tego Sludge Bomb za 110. Ale powiem wam szczerze, że ten art Rockruffa jest niesamowicie słodki. I już ostatnia paczuszka. Niestety, zobaczymy, co się nam trafi w ostatniej paczuszce. I Embor! Oto ci heca. Co my też mamy? Erikę. Aha, każdy zawodnik może dobrać do 3 kart. Ty dobierasz pierwszy. I do tego mamy rzadką kartę Embora z umiejętnością Explosive Fire Dance. Aha, kiedy zagrywasz tą kartą z ręki, by ewoluować jednego ze swoich Pokemonów w trakcie swojej tury, możesz popatrzeć na 8 kart z góry swojej talii i dodać dowolną liczbę podstawowych energii, które tam znajdziesz, do swoich Pokemonów, jak tylko chcesz. Potem przetasuj talię. I Heat Blast za 160. No i dobrze, moi drodzy, to by było na tyle w tym openingu. Zobaczmy sobie jeszcze, jak tam wygląda moja kolekcja po tym odcinku. Tylko ułóżmy po kolei, żeby to było. No tak jak widzicie, troszeczkę kart poleciało. Cieszę się właśnie, że poleciało nam trochę GX-ów. Mamy tag Teama, Venusaura i Snivy, mamy Vileplume'a GX. Co my tu jeszcze mamy fajnego z GX-ów? No troszeczkę naprawdę tych fajnych kart poleciało. Poleciał nam ten piękny full art Blastoise'a i Piplupa. I poleciały nam te cztery fajne karty. 230, o zaraz, 214 na 236, 238 na 236 to są w ogóle, słuchajcie, karty Secret Rare. Wow, 238, 242, 244, 247 i poleciało nam tak dużo kart Secret Rare. Naprawdę jestem w szoku, że trafiły nam się 4 karty Pokémon Secret Rare. Kurczę, naprawdę, nie spodziewałem się tego. No ale dobrze, no ja jestem z tego bardzo zadowolony, że takie fajne karty poleciały. Jeszcze sobie przejdźmy do kart trenerskich, zobaczmy sobie, co z tego się udało zdobyć, też po kolei.
No kart trenerskich jest troszeczkę mniej. Widzę większe, znaczy nie, nie wszystkie są po jednej sztuce, bo widzę, że mamy dwa razy, nie ciebie, dwa razy Dragonium Z, mamy też, widzę, dwa razy Lily, mamy cztery razy profesora Oaka, aż i trzy razy Roxy i znowu mamy Skamielinkę. No dobrze, ale ja powiem wam szczerze, że jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony z tego openingu. Podsumowując, trafiliśmy dwa razy zwykłego GX-a, czyli dwa razy Vilepluma. Trafiliśmy cztery karty holograficzne, dwa tag teamy i jeszcze dodatkowo te cztery karty Secret Rare Pokemonów, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony. No i cóż, moi drodzy, w tym materiale to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapkę w górę. A ja się z wami żegnam i zapraszam was już na kolejne materiały. Także trzymajcie się i do usłyszenia.